Rozdział osiemnasty. Kryształowe pryzmaty. W ciepłe sierpniowe dnie Pollyanna bardzo często chodziła do wielkiego domu na Pendleton Hill. Czuła jednak, że te wizyty nie były zbyt udane. Nie dlatego, żeby pan Pendleton nie chciał jej widywać. Przeciwnie, posyłał po nią często, ale gdy tam była, wcale nie wydawał się bardziej zadowolony z jej obecności. Przynajmniej tak myślała. Prawda, że rozmawiał z nią, pokazywał wiele dziwnych i pięknych rzeczy, książek, obrazów i różnych osobliwości. Ciągle jednak głośno narzekał, że jest taki bezradny i całkiem widocznie irytował go rygor i porządki zaprowadzone przez osoby, które niechętnie widział pod swoim dachem. Wydawało się jednak, że z zadowoleniem słucha paplaniny Pollyanny, a Pollyanna paplała bez przestanku. Lubiła mówić, ale nigdy nie była pewna, czy uniósłszy wzrok nie ujrzy pana Pendletona leżącego na wznak na łóżku, bladego, z niezmiennym wyrazem bólu na twarzy, który zawsze sprawiał jej taką przykrość. Nigdy wtedy nie była pewna, czy nie zraniła go jakimś słowem. A gdy idzie o grę w zadowolenie i namówienie go do gry w nią, to nigdy nie mogła znaleźć takiego momentu, w którym, jak jej się wydawało, gotów był jej chętnie wysłuchać. Dwa razy próbowała wtajemniczyć go w tę grę, ale nigdy nie wyszła poza początek, poza to, co jej ojciec powiedział, bo John Pendleton natychmiast zaczynał mówić o czymś innym. Pollyanna nie wątpiła teraz, że jej ciotka niegdyś była zakochana w panu Pendletonie i z całej mocy swego kochającego i lojalnego serca chciała w jakiś sposób wnieść trochę szczęścia w to ich, jak sądziła, przeraźliwie samotne życie. Nie wiedziała jednak, jak to zrobić. A więc opowiadała panu Pendletonowi o swojej ciotce. Słuchał czasem uprzejmie, czasem z gniewem, a najczęściej z dziwnym uśmiechem na swych zwykle surowo zaciśniętych ustach. Mówiła ciotce o panu Pendletonie, a raczej usiłowała mówić, na ogół bowiem panna Polly nie słuchała długo. Zawsze znajdowała jakiś inny temat. Często też tak robiła, gdy Pollyanna wszczynała rozmowę o kimś innym, na przykład o doktorze Chiltonie. Pollyanna przypisywała to temu, że widział on pannę Polly wtedy na werandzie z różą we włosach i w koronkowym szalu na ramionach. Panna Polly istotnie okazywała wyjątkową niechęć do doktora Chiltona, jak to wykryła pewnego dnia Pollyanna, kiedy dosyć silne przeziębienie przykuło ją do łóżka. Jeżeli nie będziesz się czuła lepiej do wieczora, poślę po lekarza, oznajmiła panna Harrington.
Naprawdę? No to poczuję się gorzej.
Roześmiała się Pollyanna.
Tak bym chciała zobaczyć doktora Chiltona.
Zaskoczył ją wyraz twarzy panny Polly. To nie będzie doktor Chilton, oświadczyła surowym tonem. On nie jest naszym domowym lekarzem. Sprowadzę doktora Warrena, jeżeli będzie ci gorzej. Polyannie nie zrobiło się gorzej i doktora Warrena nie wezwano.
Cieszę się jednak i z tego.
Wieczorem powiedziała Pollyanna ciotce.
Oczywiście lubię doktora Warrena, ale nie tak jak doktora Chiltona. I boję się, że on mógłby się czuć urażony, że go do mnie nie wezwano. Naprawdę, ciociu, to nie jego wina, że cię zobaczył wtedy, kiedy cię tak wystroiłam.
Zakończyła głęboko zamyślona. Dosyć już, Pollyanno, nie życzę sobie rozmów o doktorze Chiltonie ani o jego uczuciach. Stanowczo oznajmiła panna Polly. Pollyanna przez chwilę przyglądała się jej zasmucona, a potem westchnęła.
Lubię patrzeć na ciebie, kiedy masz takie rumieńce, ciociu, i tak chętnie bym cię znów uczesała, jeżeli ciociu Polly.
Ale panna Polly już zniknęła w głębi holu. Któregoś dnia pod koniec sierpnia, kiedy Pollyanna wczesnym rankiem odwiedziła pana Pendletona, ujrzała biegnącą w poprzek poduszki jasną wstęgę światła niebiesko-złoto-zieloną o brzegach czerwonych i fioletowych. Zachwycona tym widokiem, stanęła jak wryta.
Proszę pana, to tęcza! Prawdziwa tęcza złożyła panu wizytę!
Wykrzyknęła lekko klaszcząc w dłonie.
Och, jaka ona piękna! Ale jak się tu dostała?
Pan Pendleton uśmiechnął się trochę ponuro. Tego ranka był zły na cały świat. Myślę, że dostała się poprzez kant tego termometru za oknem, rzekł znudzony. Słońce normalnie na niego nie pada, ale teraz padło.
Jakie to ładne! I to naprawdę ono zrobiło? Ojej, gdyby to był mój termometr, to przez cały dzień wisiałby na słońcu.
Ładne miałabyś wtedy korzyści z termometru, roześmiał się pan Pendleton. Skąd byś wiedziała, czy jest ciepło, czy chłodno, gdyby termometr przez cały dzień był wystawiony na słońce?
Nic by mnie to nie obchodziło,
szepnęła Pollyanna, jak urzeczona, wpatrując się w lśniącą wstęgę barw na poduszce.
Czy mogłoby to obchodzić kogoś, kto przez cały czas żyje w tęczy?
Pan Pendleton roześmiał się. Z lekkim zaciekawieniem przyglądał się twarzyczce Pollyanny zdjętej zachwytem. Nagle jakaś myśl przyszła mu do głowy, dotknął dzwonka przy łóżku. Noro, rzekł, kiedy stara kobieta stanęła w drzwiach. Proszę przynieść wielki, mosiężny lichtarz, który stoi na kominku we frontowym salonie. Słucham pana, wymamrotała służąca z lekka zaskoczona. Po minucie wróciła, a jej krokom, kiedy zdziwiona zbliżała się do łóżka, towarzyszył cichy, melodyjny brzęk. Wydawały je kryształowe, rżnięte wisiorki przy staroświeckim lichtarzu w jej ręku. Dziękuję. Proszę go postawić tu na stoliku, rozkazał pan Pendleton. A teraz proszę wziąć sznurek i przeciągnąć go w poprzek tego tam okna, przywiązując do haczyków po jego bokach. To wszystko. Dziękuję.
Rzekł, gdy służąca zrobiła, co jej kazał, a gdy wyszła z pokoju, roześmianymi oczami spojrzał na Pollyannę. Proszę, podaj mi lichtarz, rzekł. Przyniosła go w obydwu rękach. Zaczął wtedy odczepiać jeden wisiorek po drugim, aż wreszcie wszystkie leżały przy nim rzędem na łóżku. Teraz, moja droga, bierz je po jednym i zawieszaj na tym sznurku, który Nora przeciągnęła przed oknem. Jeżeli naprawdę chcesz żyć w tęczy, no to nie wiem, ale powinniśmy chyba mieć dla ciebie tę upragnioną tęczę. Ledwie Pollyanna zawiesiła trzy wisiorki w oknie zalanym słońcem, a już zrozumiała, co się stanie. Była tak podniecona, że z trudem opanowała drżenie rąk, żeby móc dokończyć swoją pracę. Ale wreszcie uporała się z nią i z lekkim okrzykiem zachwytu odstąpiła krok w tył. Imponująca, ale ponura sypialnia zamieniła się w krainę bajki. Wypełniły ją roztańczone ogniki, czerwone i zielone, fioletowe i pomarańczowe, złote i niebieskie. Ściana, podłoga, meble i nawet łóżko jarzyły się rozmigotanymi barwami.
Och, och, jak cudnie!
Wyszeptała Pollyanna, a potem roześmiała się nagle.
Wydaje się, że nawet słońce przystąpiło teraz do gry, nie uważa pan?
Zawołała, zapomniawszy, że pan Pendleton nie może wiedzieć, o czym mówi.
Och, och, jakbym chciała mieć dużo tych wisiorków, dałabym je cioci Polly, pani Snow i wielu innym ludziom. Myślę, że wtedy czuliby się szczęśliwi. Nawet ciocia Polly, gdyby żyła w takiej tęczy, musiałaby ze szczęścia trzaskać drzwiami, nie uważa pan?
Pan Pendleton roześmiał się. Z moich wspomnień wynika, że trzeba by było czegoś więcej niż paru kryształowych wisiorków w słońcu, aby twoja ciotka z radości trzasnęła drzwiami. Ale o czym to mówiłaś? Pollyanna zrobiła duże oczy, a potem wciągnęła głęboko powietrze.
Ach, zapomniałam, przecież pan nic nie wie o grze. Teraz dopiero zdałam sobie z tego sprawę.
<laughs> No to może mi powiesz. Tym razem Pollyannie udało się opowiedzieć wszystko, począwszy od drewnianych kul, które przyszły zamiast lalki. Przy opowiadaniu nie patrzyła na pana Pendletona, nie odrywała roześmianych oczu od tańczących kolorowych plam rzucanych przez kryształowe pryzmaty wiszące w pełnym słońcu przed oknem.
I to już wszystko,
westchnęła kończąc.
Teraz pan wie, dlaczego powiedziałam, że słońce próbuje grać w grę.
Przez chwilę panowała cisza, a potem od strony łóżka doleciał Pollyannie cichy, niepewny głos. Być może, ale myślę, że najpiękniejszym ze wszystkich pryzmatów jesteś ty, Pollyanno.
Ale przecież gdy słońce na mnie pada, nie rzucam pięknych, czerwonych, zielonych i purpurowych plam, proszę pana.
Naprawdę? Uśmiechnął się pan Pendleton, a Pollyanna, spojrzawszy na niego, zastanawiała się, dlaczego ma łzy w oczach.
Naprawdę.
Powiedziała i po chwili dodała ze smutkiem.
Boję się, że słońce u mnie wywołuje tylko piegi. Ciotka Polly mówi, że musi je wywoływać.
Pan Pendleton parsknął krótkim śmiechem. Pollyanna znów spojrzała na niego, bo ten śmiech zabrzmiał prawie jak szloch.